Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Wujek Radzioo, a to jest kolejny odcineczek z Barn Finders. Także zobaczmy, co nas czeka w tej nowej lokalizacji. Oczywiście wybraliśmy się do miejsca, gdzie musimy znaleźć wykrywacz metalu, także przeszukamy sobie to wszystko. O, znowu potrzebujemy, kurczę, klucz znaleźć. Nie lubię tego typu zadań, bo gdzieś ten klucz zawsze jest, a nie mogę go nigdy, nigdy dorwać. Dobra, tutaj. Słyszę, słyszę, słyszę. Aha, to. Okej, czyli wskakiwanie do wody. Wskakiwanie do wody to nie jest dobry pomysł, gdyż możemy zginąć marnie. Ale dobrze wiedzieć. O! Ufo. Okej. Wyleciało z wody.
La la da da la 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 da da.
Ciekawe. Fajne miejsce, brachu. No, fajne miejsce, fajne. Na razie sobie przeszukamy okolice wody, ale zaraz, zaraz trafimy do środeczka, także proszę bardzo. Trochę śmieci, dużo śmieci. W sumie nie musiałbym czyścić tej lokalizacji. Złodziej, boję się przeszukać tę wyspę. <laughs> No chłopie, jak tutaj ufo wylatuje ci spod wody, to się wcale nie dziwię, że się cykasz. Dobra, zobaczmy, gdzie nas tam zaniesie. Bo chyba tutaj już nigdzie. O nie, możemy. Możemy się przespacerować? Możemy. Ale już tutaj. O, właśnie tego szukałem. Tego szukałem. To nam się przyda. Nie wiem, czy tutaj dalej możemy też pójść.
No okej, to tak. Będziemy musieli na pewno... O! Jest piwnica! Dobra, wejdźmy do... Nie wejdźmy do piwnicy, bo muszę najpierw wyłączyć bezpieczniki w domu. No okej. Chyba na zewnątrz mamy już wszystko. Także wejdźmy do środka. Chociaż jeszcze się po ganku przelecę, żeby niczego nie pominąć. Dobra. Możemy tu wejść? Nie. O, mamy kluczyk. Proszę bardzo, cyk. I jesteśmy w środku, także możemy swobodnie to miejsce teraz sobie przeszperać. Dobra, zamknijmy drzwi, żebym tutaj niczego nie przegapił. O, jest klawiatura, proszę bardzo, będziemy mogli złożyć w końcu komputer i go opchnąć. Prawdopodobnie za dobrą cenę, także fajnie, fajnie. Dobra, to sprzedajmy, to sprzedajmy. Tutaj śmieci. Zestaw noży, proszę bardzo, przydałby mi się. Cyk, cyk, cyk. Dobra, szafeczki. Tu jest pusto, tutaj są talerze jakieś. W lodówce nic nie ma. Śmieci. Więcej śmieci. Gdyby to było naprawdę dużo warte, to bym się tym tylko to zbierał. A no, ale niestety większość tych rzeczy nie jest aż tak cenna. Wytrychy. Dobra, to było proste, także zobaczmy, co jest w środku. Maska. Elegancko. Możemy jeszcze... Nie, nie możemy tego zniszczyć. Mamy kolejne krzesło. Także mamy już chyba cały zestaw. Coś blokuje drzwi. Ciekawe co. O, roślinkę nawet możemy sprzedać. Proszę bardzo. No dobra. Czyżby z tego poziomu... Nie. Proszę bardzo. Warto się tutaj rozglądać i to porządnie rozglądać.
Jak widzieliście. Dobra, pralka do naprawy. W kibelku nic nie ma. Żadnego zaworu nie ma, żebym mógł zakręcić. Dobra, tu sobie wejdziemy najpierw. Globus. Małe rzeczy, ale w dużej ilości bardzo się to opłaca. Dobra, będziemy mogli wyjść na zewnątrz. I chyba to zrobimy. Czemu by nie? Oj, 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 oj. Tylko żebym się nie spierdzielił stąd, bo to nie byłoby nic fajnego. Dobra, mamy złoty papier, także elegancko. Dobra, tędy wejść nie możemy. W kominie nic nie ma i tak nie mogę tam skoczyć. O nie, o nie. No i poleciałem. Okej, to chyba wszystko tam u góry. No ale musimy wrócić, bo mamy tam jeszcze pomieszczenia do przeszukania i musimy znaleźć także klucz, który gdzieś jest. Mam nadzieję, że tym razem go odkryjemy. Dobra, tu są śmieci. A, znowu wytrychy. No dobra, to też było banalnie proste, także... O, fajna toaletka. O, jest klucz. Dobra, jest moja piłka. Dobra, tu nic nie ma, tu sobie to rozłożymy. Coś tu jest jeszcze w tym pokoju? Chyba nie. Możemy wejść? Coś blokuje drzwi. Tylko co blokuje drzwi? No dobra, to lećmy teraz w to miejsce. Bo pewnie klucz jest od tego, tak? Coś blokuje te drzwi. Goddammit, no. Przecież mam klucz. Dobra, nowa skórka dla podłogi. Wejdźmy jeszcze do góry, zanim... Widzieliśmy ufoka? Widzieliśmy go. To nie może być przypadek. Najpierw statek kosmiczny, teraz ufok. O! Co to jest?
Proszę bardzo, jakaś wizja tutaj. Plakat dodano do kolekcji. Także okej, miło, miło, fajnie. No dobra, to sobie przeszperajmy to. Tutaj mamy kolejny plakat do kolekcji, świetnie. Mamy też paliwko znalezione, także jeszcze lepiej. I mamy kolejną część do naszych rzeczy, które możemy opchnąć. Także kolekcja się rozrasta. Dobra, wypłyńmy łódką. Zobaczmy, gdzie dopłyniemy. Dobra, tutaj <clears throat> nie widzę nic. Także jesteśmy w jakimś lesie. Ciekawe, co będę mógł tutaj znaleźć w nim. Dobra, popatrzę się z góry, ale nic tutaj takiego nie widzę. Trochę śmieci. Dobra, pójdźmy w prawo. Zobaczmy, gdzie nas to doprowadzi. O, do jakiejś jaskini. Dobra, jakąś maskę znaleźliśmy. Dobra, mamy maskę. Sądzę, że to będzie część jakiegoś tam, jakiejś większej rzeczy. Więc każą nam się bardzo rozglądać. Dobra. Aha, musimy totem złożyć, dobra. Okej, to już wiem mniej więcej co szukamy.
Dobra, <clears throat> jedną część totemu mamy. Także zostały nam jeszcze dwie do znalezienia i będziemy mieli komplecik. O, mamy drugą. Dobra. Aha, nie mogę jeszcze tego dodać, dobra. Także poszukujemy jeszcze jednej części. Tu by coś mogło być, tylko że nie mogę tam <clears throat> się dostać. A nie, mogę, tędy. Albo nie. No, czyli to jest tylko jaskinia. Sądzę, że gdzieś tutaj będzie jeszcze ta jedna część. No musi być tutaj, bo nie ma innej opcji. No tak przeszukiwać to miejsce, a to będzie gdzieś w tak oczywistym. <clears throat> No i tutaj jest, już kończy mi się. Nie wiem, gdzie szukać tej ostatniej części. O. Dobra, ale to nie jest to. Jest tylko waza. Nic więcej tu nie ma. Cholipka. Dobra, może pójdźmy tutaj w dzicz. Ale raczej nic tu nie znajdę. Dobra, tu nam się kończy mapa, także w tę stronę nic nie ma. <clears throat> Więc muszę poszukać gdzie indziej. Tutaj. O! Proszę bardzo, udało się. Czyli naprawdę to było w tak oczywistym miejscu. Tak jak zresztą mówiłem, nie? Dobra, złóżmy totem. Potem. Jesteśmy cali. Dobra.
Uuu. No, ta latarka nie za dużo daje nam tutaj. Więc wybaczcie, będzie troszeczkę ciemno. Uuu. Ale fajna miejscowa. Ja też mało co widzę, także nie przejmujcie się. Dobra, będzie ciut jaśniej. Dobra, tu mamy plusik. Szukam jakichś znaków, które... <clears throat> Tu mamy księżyc. Plusik, księżyc. Kwadrat. Plusik, księżyc i kwadrat. Okej. Oj, wkopałem się. Dobra, mamy to. Znalezione. Także misja wykonana. <clears throat> Ale tam jeszcze chciałbym się dostać. Rozglądam się jeszcze. Trójkąt. No i właśnie nie wiem, czy tu? Nie. <clears throat> Okej, czyli tak. Tu. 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 Tam. No, chciałem tam przeskoczyć, bo tam jest kamyczek. Aj, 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 aj. Teraz będę tutaj spędzę nie wiadomo ile czasu na przeskakiwaniu. Czyli to było tu, tak? Tu. Tutaj mogę się dostać. No właśnie, widzicie? Patrzcie. Dlatego wiedziałem, żeby tutaj przeskoczyć. Teraz księżyc. Teraz tu. I możemy wyjść. O, znaleźliśmy czapkę Indiana Jonesa, także Okej. Dobra, pójdźmy z powrotem, bo jeszcze mamy do przeszukania piwnica. Chciałbym to jeszcze tutaj zrobić. Coś blokuje, ale <clears throat> nie widzę, co ci blokuje tutaj. Chciałbym jeszcze zrobić tą piwnicę, także... Dobra, wyłączmy. Okej. Jest już bezpiecznie. O, śmieci pod wodą. To jest najgorsze, co można zrobić w tej grze. Bo mało widać. A tych śmieci tutaj jest pewnie dosyć sporawo. O, tutaj jeszcze. Niestety, ale inaczej się tutaj nie da zbierać. Jak troszkę poskakać. O, tutaj mieliśmy część do aparatu fotograficznego, więc... No, nie będę zbierał wszystkiego, bo i tak mamy sznurków prawie 200, także zadanie mamy zaliczone. Szybko, szybko do bazy trzeba się przenieść. Tak, wróćmy do sklepu. Mamy stówkę, także znaleźliśmy wszystko, odkryliśmy wszystko. Teraz nic, tylko zarabiać po prostu pieniążki, żeby mieć na ten evencik. Przenieśmy wszystko. Zobaczmy, zobaczmy. Dobra, myszka. Szkoda, że nie mogę sobie <clears throat> tego teleportować tutaj. Tylko właśnie musimy pojedynczo to przenosić. No dobra, zróbmy to. Jak już skompletowaliśmy cały komputer. Chodź komputer. To będziemy mieli jedną rzecz z głowy.
You can tell you have great taste.
<clears throat> No. Powiedzcie, że to nie to. No czemu nie mogę?
<clears throat> A, to ja sobie mogę wszystkie tutaj rzeczy przenieść. I po prostu... Dobra, gdzie jest myszka? Gdzie klawiatura znaczy się. Dobra, to jeszcze sobie poprzenosimy tylko te rzeczy, także
Career as a film screenwriter, when watching movies, do you always know what will happen next? You know that he would write a better script, but everyone tells you that you have no chance.
mamy to. Także super komputer. Komputer złożony. <clears throat> Został nam aparat. Naprawdę szkoda, że nie ma jakiegoś przycisku przenieść to do... Nie, aby wziąć przedmiot tylko jest. No dobra, no.
Go
Będzie trzeba ręcznie to niestety wszystko przerzucać.
nobody watches westerns anymore? Maybe because there are no good screenplays.
Ale to nic. Mogłem od razu to zrobić. Wtedy byśmy mieli... <clears throat> Wtedy byśmy mieli mniej do przenoszenia teraz, ale tak przynajmniej już wiemy na przyszłość, że trzeba od razu przenosić, nie czekać, bo później właśnie przenosimy to pojedynczo. No, daleko też nie możemy tym rzucić, także kiepsko. Tu potrzeba dużo, dużo, dużo tych żabek. <clears throat> Na pewno jeszcze jakaś część jest w tym cichym lesie, gdzie nie zrobiliśmy tego na 100%. Została nam chyba jedna tam rzecz specjalna do odkrycia i jedna kolekcjonerska. Także na pewno będę musiał tam wrócić i się tym zająć, tak? Tutaj mamy pralkę do naprawy, także od razu ją bierzemy. I tak, będziemy przenosić rzeczy, naprawiać. Także ja się z wami żegnam, moi kochani, więc widzimy się już w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć!